Dzisiaj po małej przerwie przyjrzymy się ponownie Endgame, a może raczej temu, co nastąpi zaraz po nim. Jest to z pewnością wciąż ciekawy temat, tak też przygotowałem dla Was kilka informacji, plotek czy też zapowiedzi, które zdradzą nam co nieco na temat przyszłości MCU. Minęło już trochę czasu od przejęcia praw do wielu elementów Foxa przez Marvela, w tym też całej masy postaci i superbohaterów. Mimo tego, jak wiemy, całe łączone uniwersum Marvela nie jest budowane spontanicznie, tylko według wyznaczonego dużo wcześniej planu. Jest on z czasem rozbudowywany, tak też mogliśmy usłyszeć, że co prawda zobaczymy nowe postacie w MCU, jednak nie prędzej niż za 5 lat. Jest jednak cień szansy na to, że stanie się to wcześniej i to nie z byle jakimi postaciami, a Fantastyczną Czwórką, której filmowa kariera to pasmo samych nieszczęść. Jak się okazuje, twórca filmowego Ant-Mana już 16 lat temu przyszedł z propozycją i gotowym pomysłem na film, jednak studio miało inną wizję na produkcję i ich drogi się rozeszły. W jego zamyśle akcja przeniosłaby się do lat 60. i była mocno powiązana z wymiarem kwantowym, co już widzieliśmy w najnowszych filmach Marvela. Trzeba przyznać, że jest to ciekawą opcją, no i dzięki temu w miarę logiczny sposób dałoby radę przenieść nowe postacie do nowych czasów. No i co najważniejsze, nie ma to być kolejne origin story, tylko bohaterowie będą już mieli nabyte nowe umiejętności. Według niepotwierdzonych doniesień reboot serii ma się rozpocząć w 2022 roku, kiedy do kin trafi pierwszy film z nowej serii. I to właśnie tutaj za sterami reżysera miałby stanąć twórca filmów z Ant-Manem w roli głównej. Zaraz obok w internecie krążą plotki o możliwym angażu zarówno Johna Krasińskiego, jak i Emily Blunt do dwóch głównych ról. I pomijając już brak oficjalnych potwierdzeń odnośnie tych informacji, jak najbardziej chciałbym zobaczyć tę dwójkę w superbohaterskich rolach. Myślę, że komu jak komu, ale Krasińskiemu jakiś superbohater się należy. Co o tym myślicie? Po historii z Thanosem ciężko w tym momencie myśleć o kolejnym, równie dobrze i sensownie wprowadzonym vilanie do świata Marvela. Jednak wiadomo, nasi bohaterowie nie mogą się nudzić, tak też w kolejnych filmach zobaczymy coraz to nowsze zagrożenia nadchodzące z różnych stron. Przedstawiciele Marvela już nieraz zaznaczali to, że przyszłość ich filmów leży głównie w kosmosie. Jednak nie można zapominać o tej części postaci, które urzędują na Ziemi. Tak więc miałoby to sens, jeżeli zobaczylibyśmy nie jednego, a dwóch wielkich złoczyńców. Jednego na Ziemi, drugiego w kosmosie. I tak też brzmią kolejne doniesienia. Według nich na Ziemi kolejnym większym niebezpieczeństwem będzie Norman Osborn, którego być może przez dosłownie chwilę zobaczymy w kolejnej części Spidermana. Kto wie, być może teorie związane z budową Oscorp Tower okażą się prawdziwe, a jej skończenie z umieszczeniem odpowiedniego loga będzie miało miejsce pod sam koniec filmu, no albo w scenie po napisach. Jeżeli chodzi o kosmiczne zagrożenia, ma to być Michael Korvac, czyli postać, o której nie słyszeliśmy praktycznie nic w filmowym MCU. W komiksach pochodzi on z alternatywnej rzeczywistości i ma on spore powiązanie z Grandmasterem, którego widzieliśmy w Thorze Ragnaroku. Planuje on podbój kosmosu, jednak finalnie zostaje pokonany przez Strażników Galaktyki oraz Thora. A całkiem możliwe, że właśnie taką ekipę zobaczymy w kolejnej części serii, więc wszystko by się tutaj jak najbardziej zgadzało. Chcielibyście zobaczyć Korvaka w MCU, czy wolelibyście innego vilana?
Czy możliwe jest przebicie Infinity War i Endgame pod kątem ilości bohaterów, Thanosa i jakości wykonania? Bazując na komiksach jest to całkiem możliwe i możemy zobaczyć to pod postacią Secret Wars w MCU. Ta seria komiksów jest uważana za swojego rodzaju prekursora crossoverów, bo wzięli w niej udział najpotężniejsi superbohaterowie oraz najgroźniejsi złoczyńcy żyjący w świecie Marvela. Wszyscy przeniesieni na drugi koniec wszechświata przez potężnego Beyondera walczyli o zwycięstwo, a obiecaną nagrodą było spełnienie dowolnego życzenia zwycięzcy. Czyli właściwie to, co widzieliśmy w animowanej serii Dragon Ball Super. Nie ma póki co oficjalnych doniesień na temat wprowadzenia tej historii do MCU i pewnie jeszcze przez długi czas nie będzie. Jednak wiemy już, kto mógłby stanąć za sterami reżysera, jeżeli przyjdzie odpowiedni na to moment. W Endgame pojawiło się już małe odniesienie do tej serii w trakcie ataku Thanosa na siedzibę Avengers. No a kto stoi za Endgame? Bracia Russo, którzy ukończyli 4 filmy dla Marvela w zaledwie 6 lat i uznali, że teraz czas zająć się czymś innym. Dodali oni jednak, że chętnie powrócą do świata superbohaterskiego, kiedy przyjdzie już czas na Secret Wars. Mają oni już doświadczenie przy tak ogromnych produkcjach, więc myślę, że wybór byłby bardzo dobry. Chcielibyście zobaczyć Secret Wars na dużym ekranie? Jeszcze tylko wam szybko przypomnę o subskrypcji kanału. Ostatnio wam o tym nie mówiłem i czołgamy się powoli do tych 250 tysięcy, tak też uznałem, że czas to zmienić. Jeżeli chcecie być na bieżąco z nowymi filmami na temat Marvela i nie tylko, to wystarczy kliknąć w czerwony przycisk na dole. Dzięki! Nie jest to może jakaś nowa wiadomość, ale 2 tygodnie temu do internetu trafiły pierwsze nieoficjalne zdjęcia z planu filmu o Black Widow. O tytule Black Widow z Black Widow w roli głównej. No, w każdym razie plan filmu umiejscowiony jest w Norwegii, a sama Scarlett ma dłuższe rude włosy. Co podobnie jak w zwiastunach Endgame pozwala nam w jakiś chociaż sposób oszacować czas, w którym będzie rozgrywała się akcja. I wnioskując po tych zdjęciach, wygląda na to, że pogłoski o umiejscowieniu akcji po Civil War mogą okazać się prawdą. Zapewne nie obędzie się bez jakichś flashbacków do przeszłości Nataszy, gdzie Marvel ponownie użyje swojej technologii do odmładzania aktorów, która do tej pory sprawdzała się świetnie. No i właściwie to tyle, na razie nic więcej nie wiadomo, ale standardowo jak pojawią się nowe wieści na ten temat, będę was o tym informował. Pamiętacie może serialowe wydanie Inhumans? Jeżeli nie, to się nie martwcie, bo raczej nic specjalnego was nie ominęło. O produkcji mówi się jako o największej porażce Marvela i została skasowana po jednym sezonie. Jednak portal We Got This Covered twierdzi, że dotarł do źródeł w studiu Marvela, które mówią, że pojawiają się pierwsze propozycje ponownego wykorzystania Inhumans w MCU. Oczywiście mowa tutaj o całkowitym reboocie, bo z serialu nie ma raczej już co ratować. Co ciekawe, pierwsze oficjalne pojawienie się Inhumans w komiksach nastąpiło dopiero w 1965 roku w komiksie Fantastycznej Czwórki. Więc kto wie, być może plotki i doniesienia o filmach z czwórką będą niosły za sobą dużo więcej postaci, niż nam się wydaje. No i tak, pomijając już to, jak wyglądał poprzedni serial, liczę, że faktycznie uda się wprowadzić jakoś sensownie nową grupę do łączonego uniwersum. A wy? Dajcie koniecznie znać w komentarzach i nie zapomnijcie też o ocenie i subskrypcji kanału na dole. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w kolejnych odcinkach. Prawdopodobnie.